Witamy Państwa w programie Kosz All In. Dzisiaj naszym gościem będzie Rafał Lorenz, kucharz.
Gościem muzycznej części programu będzie Arkadiusz Wilman, dziennikarz. Ale zanim porozmawiamy z naszymi gośćmi, zapraszamy Państwa na skrót wydarzeń kulturalnych ostatnich tygodni.
Jakbym się jej nabyła, jakbym się jej nabyła, krasy bym stratyła.
Gościem dzisiejszego programu Koszalin jest Rafał Lorenz, właściciel autorskiej restauracji, wieloletni szef kuchni. Cześć.
Cześć.
Siemanko.
Mhm. Jakie jest to pierwsze wspomnienie z kuchnią?
Pierwsze wspomnienie z kuchnią, musiałem się zastanowić. Tak naprawdę ja jako dziecko nie, nie miałem takiej historii, że trzymałem się babci, że tak powiem, spódnicy i, i podglądałem, jak, jak, tak, jak, jak gotowała.
Kleiłam pierogi.
A dosyć późno zacząłem, że tak powiem, przygodę z kuchnią. I, i pierwsze to było e, wspomnienie takie moje kulinarne, to jak chciałem przygotować jajecznicę i nie wiedziałem, co się robi, od czego się zaczyna. Chciałem zrobić taką na bogato, z jakimś tam boczkiem, grzybami, pamiętam, i, i nie wiedziałem, czy najpierw boczek, czy najpierw grzyby, czy na rozgrzaną patelnię, czy na zimną, i zacząłem się zastanawiać, jak to się w ogóle robi, nie? I to była taka moja pierwsza refleksja, że to takie proste wcale nie jest, że ugotować coś, że trzeba rozumieć, co się tam dzieje, jakie procesy zachodzą i, i od tego się chyba zaczęło tak naprawdę.
Y, Masz swoich idoli kulinarnych, ludzi, na których się wzorujesz albo są twoimi mistrzami?
Wiesz co, mam, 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 że tak powiem, szefów kuchni, którzy gdzieś tam inspirują mnie w, w różnych dziedzinach, tak, bo i cukierników, i, i, i szefów kuchni od, że tak powiem, tej kuchni tradycyjnej i od tej nowoczesnej, także i ze świata, i z, z Polski też naprawdę jest sporo dobrych szefów kuchni, którzy gdzieś tam robią naprawdę kuchnię na poziomie i, i gdzieś tam zawsze można jakieś inspiracji zaciągnąć, także sporo ludzi w sumie, że tak powiem.
W zawodzie pracujesz już piętnaście lat. W dwa tysiące szesnastym roku otworzyłeś autorską restaurację i to nie taka łatwa sprawa.
Znaczy, no mało ludzi wie tak naprawdę, z czym się <laughs> wiąże prowadzenie gastronomii, że, że to jest, no to jest od, oddanie życia tak naprawdę i, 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 i poświęcenie się tej pasji w stu procentach. Nie, nie da się tego zrobić na a, tak zwanego półgwizdka, dlatego że no, jest to bardzo wymagająca rzecz. Jest tyle czynników, to jest,
Właśnie, to jest produkt, to jest wnętrze pewnie też.
to jest, to jest praca z produktem, to jest, to nie ma terminu przydatności pół roku, tylko to, to, to jest coś, co musisz w ciągu dwóch, trzech dni zagospodarować i, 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 i obchodzić się z tym umiejętnie, logistycznie, robić zamówienia, przechowywać ten towar, przygotowywać, robić produkcję. No jest strasznie dużo czynników, także no dosyć, dosyć, dosyć trudny kawałek branży.
Panuje taka opinia, właśnie nie wiem czy słuszna i chciałem o to zapytać, że Koszalin jest takim miastem ciężkim do prowadzenia gastronomii, bo nie ma takiej kultury wychodzenia z domu, więc nie łatwiej było na przykład otworzyć w dużym mieście takiej restauracji?
To znaczy tak, no ja nie planowałem, że zostanę w Koszalinie, tego się, że tak powiem, to, to nie było jakieś tam świadome działanie i, i, i gdzieś tam tak naprawdę moja historia, mm, przyjechałem otworzyć restaurację w Mielnie. Pomysł był zrobienia czegoś fajniejszego, jakiejś takiej ciekawszej kuchni, czegoś, czego w Koszalinie jeszcze nie ma i w okolicach. I to było sześć lat temu tak naprawdę. I szczerze mówiąc, rozwija się rynek mocno. Także, także ja widzę po tych sześciu latach i, i, i no, przyznam szczerze, jak przyjechałem, to mm, rynek był bardzo ciężki. Jeżeli chodzi też o, o, o pracowników, kucharzy, też gdzieś nie wszyscy mieli chęci, żeby otworzyć się na coś nowego. A po sześciu latach stwierdzam, że to poszło mocno naprzód i, i, i są, są ludzie, którzy są pasjonatami kuchni, mamy bardzo dużo stałych gości, e, którzy właśnie oczekują takiego ciekawszego jedzenia. Oczywiście no, miejsca jest na wszystko, także i na bistro, i na jakieś lunchownie, i na e, street food, także e, i jak się okazuje, na restaurację z czymś ciekawszym też, także poprawia się.
Poprawia się.
Był taki czas, że było bardzo wiele programów kulinarnych, tych takich show, w którym ty też brałeś udział. Mhm. I czego cię to nauczyło?
Gdzieś tam na pewno jakiejś pewności siebie nabrałem troszeczkę.
Dałem radę, wydaje mi się, więc gdzieś, gdzieś, gdzieś przeskoczyłem te własne, że tak powiem, lęki i strachy, które się pojawiały przed, że tak powiem, pierwszym odcinkiem, kiedy jeszcze nie wiedziałem, co tam będzie, jak to będzie wyglądać. Poznałem fajnych ludzi, też y, nauczyłem się, podpatrzyłem, jak inni gotują, jakie mają podejście do kuchni, jak, jak postrzegają w ogóle y, to, co robią. No, ciekawe doświadczenie.
Wtedy poznaliśmy takie pojęcie jak kuchnia molekularna. Czy ty też ją stosujesz w swojej kuchni?
Wiesz co, elementy kuchni molekularnej, nie? Bo to jest, jest to właściwie, można powiedzieć, dziedzina kuchni tak naprawdę. Ojcem kuchni molekularnej w, w Hiszpanii, w El Bulli był Ferran Adria i rzeczywiście pojawiła się taka moda, to, to kilkanaście lat temu tak naprawdę, nie? Ja pamiętam początki mojej gastronomii to z piętnaście lat temu, to z dwanaście lat temu mniej więcej był taki boom na to totalny, że to było coś nowego i, i, i ludzie, szefowie się tym, że tak powiem, zachłysnęli. Dzisiaj widzę, że tam gdzieś tam elementy oczywiście e, są stosowane. Super jest to, żeby zrozumieć, jakie procesy zachodzą przy gotowaniu i to, i to, było, to, to jest rewelacyjne, co wydaje mi się, że jakby we mnie przynajmniej kuchnia molekularna zapoczątkowała, bo tam musisz wiedzieć, co robisz. Totalnie. Jedno to jest receptura, ale dwa też musisz wiedzieć, co się dzieje z tym produktem, jaka reakcja zachodzi, czego oczekujesz, jak to osiągnąć.
Żeby nie było efektu zdziwienia, jak otworzymy talerz.
Do, do, dokładnie, tam jest, no, w, no w ogóle to jest też, jakby, dla mnie kuchnia to jest też chemia i, i, i fizyka i wszystkie procesy, które zachodzą podczas gotowania, czyli poddawanie temperaturze, czas, temperatura, zasadowość, kwasowość, czyli P H tak zwane, no jest tych czynników od groma, więc to jest też taka zabawa. Im większą masz świadomość w gotowaniu, tym możesz lepiej gotować.
Mhm. Prowadzisz no, elegancką restaurację, ale, <laughs> ale też z tego, co wiem, to jesteś fanem takiego street foodu, bo też chyba można w tych popularnych food truckach znaleźć takiego, gdzie można no, bardzo dobrze zjeść.
Dzięki. Wiesz co, no ja, ja lubię, uważam, że akurat street food yy, jest czymś naprawdę super, nie? Yy, bo żeby nie mylić street foodu z fast foodem, bo to są zupełnie dwie różne rzeczy, nie? Street food to jest takie jedzenie z, że tak powiem, ulicy, jedzenie dla ludzi, dla, dla, dla pracujących ciężko i, i, i szybkie i bardzo pożywne. W Warszawie jest nocny market na przykład, nie? Gdzie bardzo lubię przebywać. I tam jest właśnie, że tak powiem, wysyp tych street foodowych knajpeczek, które się wystawiają, mają swoje takie budki, tam można zjeść jakieś bao, czy, czy, czy właśnie jakiegoś burgera, czy, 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 czy jakiś ramenik, czy, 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 czy pad thaie z kuchni azjatyckiej. I to jest naprawdę bardzo smaczne i, i pożywne jedzenie, które jeżeli jest przygotowane z sercem i, i od podstaw, uważam, że jest naprawdę czymś dobrym.
To porozmawiajmy teraz o nowościach. Zauważyłam, że coraz bardziej popularne są podroby i doceniają goście.
Tak zwana piątka, piąta ćwiartka, że tak powiem, wraca do łask. Kiedyś, tak jak mówię, to, to były odrzuty, gdzieś tam masarnie nie wiedziały, jak zagospodarować ten produkt, co z niego zrobić i, i tak naprawdę były utrapieniem, a dzisiaj na przykład ja widzę po cenach samych, na przykład po polików wołowych, czy, czy jakichś innych elementów właśnie z podrobów, które wzrosły mocno cenowo i są dużo częściej wybierane, wykorzystywane. Kucharze mają świadomość, co z nimi zrobić, bo są to tru- trudne produkty, które wymagają, że tak powiem, więcej obróbki, jakiegoś ciekawego pomysłu, połączenia i, i, i że tak powiem, zaopiekowania się tym produktem. Także e, no, tendencja jest rzeczywiście, tak? I ludzie też chętniej, goście sięgają, nie boją się tych podrobów, e, mają większą świadomość i, i, i nie jest to już utożsamiane, że tak powiem, z jakąś tam biedotą, prawda, czy jakimiś takimi produktami dla, dla że tak powiem, kasty pracowniczej, tylko rzeczywiście można je zrobić w bardzo fajny sposób, ciekawy, ciekawie połączyć, dobrać fajną technikę kulinarną i przygotować naprawdę dobre potrawy na ich bazie.
Hmm? Czy poza prowadzeniem swojej restauracji także doradzasz innym lokalom, gdzieś jeździsz jako ekspert, może coś?
Ekspert może duże słowo, tak, ale czasami rzeczywiście zdarza się tak, że ktoś poprosi mnie o jakąś pomoc i, i, i w zorganizowaniu, że tak powiem, jakiejś restauracji, czy, czy, czy we wprowadzeniu jakiejś nowości, czy jakiegoś zwykłego szkolenia, czy po prostu zwykłej rozmowy na zasadzie jakiejś takiej, takiego doradztwa bardziej zdarza się.
Na pewno też dużą wagę przywiązujesz do tej estetycznej części, do tego, jak danie wygląda.
Tak. Aranżacja, aranżacja dania, talerz, tak zwany talerz i ułożenie na talerzu ma duże znaczenie. Także, także sama porcelana, sam produkt, kształt, który możesz mu nadać, formę, no, pobudza apetyt na pewno, tak? Także pierwsze, pierwsze co działa, to rzeczywiście wzrok. Dostajesz talerz i pierwsze co robisz, to patrzysz, co to jest, co ja zamówiłem tak naprawdę. Także od tego się zaczyna.
No właśnie, bo często jest tak, że używa się produktów, ale na talerzu nie wyglądają one w tej tradycyjnej formie.
Tak, zgadza się. No można robić dekonstrukcję tak zwane dań, czyli, czyli klasyczne dania w zupełnie nowej odsłonie i powiedzmy zamawiasz sobie konkretne danie, które jest już klasyką i dostajesz na talerzu zupełnie inną formę, której się nie spodziewałeś. Także to się nazywa dekonstrukcja, rzeczywiście coś takiego istnieje. Ja ostatnio troszeczkę bardziej klasycznie wróciłem, że tak powiem, do, do korzeni, zakręciłem, że tak powiem, koło na, na tej swojej, na tym swoim doświadczeniu i, i, i dzisiaj produkt, smak, technika, a to, to są rzeczy, które naj, na, są dla mnie najważniejsze w tym momencie.
Dziękujemy Ci, Rafał, za rozmowę.
Dzięki serdeczne.
Dzięki.
Naszym gościem był dziś Rafał Lorenz.
Tego gościa w programie Koszalin pewnie nie musimy Państwu przedstawiać, ale żeby tradycji stała się zadość, Arkadiusz Wilman, dziennikarz
Witam
Cześć.
radiowy.
serdecznie, dzień dobry, cześć.
Tęsknisz za programem?
Tęsknię za jego formułą, naprawdę, ale dobrze tutaj być z wami.
No dobra, to pewnie jako radiowcowi ciężko było wybrać trzy utwory.
No właśnie, dopiero wczoraj zdałem sobie z tego sprawę, jak trudne zadanie e, wymyśliliśmy w tym programie, że wybrać tylko trzy utwory. Naprawdę nie wiedziałem, jakim kluczem pójść, no ale myślę, że trzy ciekawe nagrania uda się zaprezentować.
No to ruszamy w drogę. To pierwsza twoja muzyczna propozycja dla widzów telewizji Max, to jaki to utwór?
Sięgam do swoich rapowych korzeni. Powrót do przeszłości, czasy gimnazjum, wczesne liceum.
Mhm. No tak, my jesteśmy jeszcze tym pokoleniem gimbazy.
Tak, można to powiedzieć w dużym uproszczeniu.
Ja nie.
Mateusz nie.
Ty kończyłeś szkołę podstawową ośmioklasową?
Tak.
O, to faktycznie, to jest między nami duża różnica, aczkolwiek no właśnie na te lata, czyli końcówka podstawówki, pierwsze lata gimnazjum. Waldemar Kasta, Kasta Skład, Peryferie. Jedna z najważniejszych dla mnie płyt, jeżeli chodzi o polski hip-hop. Waldemara Kastę nazywam ojcem chrzestnym audycji Rap Nation, czyli mojego programu, z którym w ogóle zadebiutowałem jako dziennikarz.
Mhm. Ile to już lat?
To był dwa tysiące drugi rok, gdy ukazała się ta płyta, albo dwa tysiące trzeci.
To już sporo.
Sporo, aczkolwiek faktycznie ja dotarłem do niej trochę później, kiedy uczyłem się w gimnazjum. A więc można powiedzieć, że no tak, ten album towarzyszy mi od kilkunastu ładnych lat. Czasami do niego wracam. Oczywiście e, upodobania muzyczne zmieniają się wraz z wiekiem i e, polski hip-hop nie odgrywa już e, pierwszej roli w moim...
Trochę też inaczej brzmi, co?
Tak, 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 zdecydowanie. Akurat o tym jeszcze pewnie będziemy mogli porozmawiać, bo to jak teraz brzmi polski hip-hop w większości niestety nie napawa mnie optymizmem, ale e, tak, e, peryferie, e, peryferie, Kasta Skład, e, Waldemar Kasta, Don Guralesko. E, tak, to byli moi idole z lat młodzieńczych, zdecydowanie.
A Waldemar,
Zawsze preferowałem rap, w którym o coś chodziło, w którym był jakiś bunt, w którym był jakiś sprzeciw wobec czegoś, w którym po prostu była jakaś treść, jakaś, jakieś prawdziwe emocje.
ty tworząc audycję Rap Nation miałeś w Koszalinie co robić, bo ta koszalińska scena hip-hopowa była i jest bogata.
Jest bogata do tej pory, ale faktycznie w momencie, kiedy audycja Rap Nation powstawała, kiedy, zaczę, kiedy, kiedy, kiedy zaczęła się ta historia spod znaku Rap Nation, to był dwa tysiące dziesiąty rok, to bardzo, bardzo dużo projektów i składów nagrywało. Pamiętam, że istniały w ogóle fora tematyczne właśnie związane tylko z koszalińską sceną hip-hopową. Teraz dalej wiele osób tworzy Dociera do nawet milionowych grup odbiorców, wnioskuję po statystykach i, i po, po licznikach z YouTube'a. Na przykład taki Szymi Szyms i Osaka. Są młodzi, zdolni, perspektywiczni, którzy docierają do szerszej publiczności, ale no na pewno nie jest to na taką skalę, jak to było kiedyś. Mówię tutaj o tym, co się działo dziesięć, dwanaście czy piętnaście lat wstecz, no bo wtedy tych składów hip-hopowych, ludzi, którzy robili te przydomowe studia, czyli kupowali po prostu mikrofon pojemnościowy, kartę muzyczną, podpinali to do komputera i nagrywali, no jest tego moim zdaniem o wiele mniej. Widzę to chociażby po tym, że chciałbym grać o wiele częściej numery i um, utwory pochodzące z Koszalina, koszalińskich składów, koszalińskich raperów, ale jest tego naprawdę, naprawdę niewiele.
No dobra, to co? My zapraszamy widzów na pierwszą propozycję Arka i skład Kasta.
Na Europy peryferiach świat mówi hip-hop, Killa Group, yo, mówi hip-hop, Kasta Skład mówi hip, mówi hip-hop, Zulu Nation mówi hip-hop. Na Europy peryferiach świat mówi hip-hop, Góralesko mówi hip-hop, Killa Group, synu, mówi hip-hop, Kasta Skład mówi hip-hop.
Za nami Kasta, Peryferie, a drugi utwór to co to będzie?
To, to właśnie nie będzie hip-hop, tak jak mówiłem, od hip-hopu nie mogę powiedzieć, że odszedłem na dobre i że hip-hop nie towarzyszy, nie jest ścieżką dźwiękową do mojego życia.
Dalej hip-hop? A to zawsze u Ciebie był polski czy też amerykański?
Ale dorosłość.
Właśnie głównie to był polski hip-hop. Oczywiście słuchaliśmy, tak, w gimnazjum, w liceum, e, Dilated Peoples, e, M O P. Jasne, słuchaliśmy, tylko że amerykański slang, nawet jeżeli powiedzmy człowiek dość dobrze ogarniał język angielski, no to te numery czasami były takie dość enigmatyczne. Wiadomo, że łapaliśmy ogólnie e, o co chodzi raperom w tym numerze, albo na tej płycie, albo e, jaki jest ich przekaz, aczkolwiek zdecydowanie bardziej trafiały do mnie polskie składy z tego względu, że można było się z tym utożsamiać.
Ja, panowie, muszę wam trochę przerwać, bo wiem, że o hip-hopie moglibyście tutaj rozmawiać godzinami i nie tylko, ale druga propozycja to nie hip-hop.
Druga propozycja to jest coś z zupełnie innej muzycznej bajki, Cigarettes After Sex.
Powiedzmy, co to jest. Mhm.
E, Jest to projekt...
Skąd taki wybór?
Bo lubisz sobie zapalić.
<laughs> Można i w ten sposób, e, aczkolwiek tak, nazwa jest dość intrygująca, jeszcze bardziej intrygująca jest e, e, muzyka, którą tworzy e, ten projekt, który powstał za oceanem. E, muzyka...
Muzyka dla marzycieli, co?
Muzyka dla marzycieli, muzyka e, taka dość senna, muzyka taka, która jest dość refleksyjna, muzyka nocna. E, Niektórzy mówią, że muzyka, która może być idealną ścieżką dźwiękową do romansowania albo do robienia również innych...
W wielu serialach jest wykorzystywana ich muzyka.
Tak, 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 zdecydowanie. Niektórzy uważają, że to jest taka muzyka tła, często po takim ciężkim dniu, gdy Wychodzę z redakcji i naprawdę głowa, głowa jest przemęczona, jest przeładowana różnymi bodźcami.
Szczerze to rozumiemy.
Wiecie jak jest, po prostu wiecie jak czasami, w, w jakim stanie wracamy do domu, tak.
Trzeba oderwać myśli.
Trzeba po prostu zrestartować głowę, spróbować zrestartować głowę i nagrania tego projektu, w którym liderem jest Greg Gonzalez, są idealne moim zdaniem. Płyta Cigarettes After Sex w samochodzie, po ciężkim dniu, w aucie albo na przykład już w domu, kiedy można naprawdę e, skupić się na e, rzeczach niezwiązanych zupełnie z pracą, to jest jeden z najlepszych muzycznych resetów, jakie odkryłem do tej pory.
Got the music in you, baby, tell me why. Got the music in you, baby, tell me why. You've been locked in here forever and you just can't say goodbye.
Przedstawiłeś nam już drugą propozycję. Myślę, że ona świetnie się wpasowuje w Twój nowy projekt, Twoją nową audycję, którą prowadzisz wieczorami, czyli Arytmię.
Arytmia, zgadza się. To jest następstwo, można powiedzieć, różnych muzycznych fascynacji, które dość mocno są związane właśnie z taką muzyką, jak usłyszeliśmy przed chwilą, czyli muzyką downtempo, muzyką chilloutową, muzyką elektropopową, czyli po prostu taka kraina delikatności, ale nie w wymiarze poezji śpiewanej, bo akurat taka forma wyrazu jeszcze do mnie nie przemawia.
To teraz ostatnia Twoja propozycja.
Też coś z zupełnie innej e, beczki, z, z zupełnie innej e, szufladki.
Beczki. Parafii.
E, można i w ten sposób. Charles Bradley.
Okej.
E, człowiek, który fascynuje mnie nie tylko w wymiarze muzycznym, nie tylko...
Dziękuję ci za niego.
Dziękujesz?
Bardzo.
Też szanujesz? To ja szanuję, że ty szanujesz <laughs> też, ponieważ naprawdę jest to postać genialna. E, genialna i tragiczna zarazem, ponieważ e, kawał historii życiowej, przede wszystkim życiowej.
Kawał historii.
Charles Bradley pracował przez ponad trzydzieści lat jako kucharz. Pracował jako kucharz na stołówce w szpitalu psychiatrycznym, gotował dla drwali na Alasce. Przez jakiś moment swojego życia był również bezdomny, mieszkał na ulicy, miał różne doświadczenia także z narkotykami. I wyobraźcie sobie, że ten człowiek zadebiutował, zadebiutował w wieku sześćdziesięciu dwóch lat.
To my zapraszamy Państwa.
Ale ja jeszcze chcę.
Ale proszę.
Bo ja powiedziałem, że bardzo dziękuję za
Mówże!
Jedziesz.
Charlesa Bradleya, bo dla mnie to też jest e, wspaniały artysta, którego śledzę i do, dodam tylko do tego wszystkiego, co Czarek powiedział, bo powiedział prawie wszystko, e, że jest fantastyczny film dokumentalny o nim, e, który na przykład mnie, ja nie płaczę zazwyczaj na filmach, ale tutaj jakby spowodowało, ten film spowodował, że mi się łezka uroniła i naprawdę wzruszający film pokazujący właśnie tą historię Charlesa Bradleya i miałem to szczęście, że byłem na jego koncercie.
Nie wierzę. O.
Ty byłeś wtedy na tym koncercie w Polsce?
Nie, ja byłem na koncercie w Berlinie.
A. Zazdroszczę ci tego, że po prostu widziałeś i słyszałeś tego człowieka na żywo. Naprawdę, to jest, to, to jest muzy- muzyczny geniusz.
To był niesamowity, to, to było duże przeżycie.
This world going up in flames, and nobody wanna take the blame. Don't tell me how to live my life when you never felt the pain. Oh, oh, oh!
W notatce o tobie jest napisane, że pół życia spędzasz w radiu, a pół życia w pociągach. Lubisz podróżować. O, dobra.
Bardzo lubię podróżować.
I ostatnio byłeś na Islandii.
Oj tak, ostatnio byłem na Islandii, to można powiedzieć podróż życia, dwa tygodnie. Wyspę ze znajomymi objechaliśmy e, całą, trzy tysiące kilometrów, ponad trzy tysiące kilometrów. Udało nam się zobaczyć wszystkie miejsca, które według tych przewodników, według filmów promujących Islandię, opowiadających o Islandii, widzieliśmy to na własne, na własne oczy. E, zawsze marzyłem o tym, żeby, żeby pojechać na Islandię. Zawsze. E, szczerze mówiąc, nawet nie wiem, skąd mi się to wzięło. Nie wiem, czy to nie jest spowodowane w dużej mierze przez e, muzykę. Z tego względu, że e, większość teledysków e, islandzkich twórców, którzy, które jakby zawierają właśnie piękno islandzkiej e, natury, przyrody, m, czasu i miejsca, powodowały, że pojawiała się taka myśl, a gdyby kiedyś tak tam pojechać, a gdyby to zobaczyć na żywo. W tym roku miałem to szczęście, miałem genialną paczkę znajomych, z którymi udało nam się zgrać. Pojechaliśmy. E, miejsce jest wspaniałe, e, tylko też trzeba wybrać e, dobry wariant zwiedzania i dobry sposób zwiedzania, bo my wybraliśmy wariant dość ekstremalny.
I polecasz to miejsce.
E, mianowicie czternaście dni na miejscu, e, codziennie inny kemping, spanie w namiotach. E, no i właśnie, byliśmy tam w czerwcu. E, no i proszę sobie wyobrazić, że w czer- czerwiec jest najcieplejszym miesią- miesiącem na Islandii, a w nocy temperatura spadała do minus dwóch albo minus trzech.
Widziałam cię na zdjęciach w czapce.
E, tak, w czapce, w czapce, w szaliku, w takim, takim kołnierzu termoaktywnym. E, czerwiec. Czerwiec najcieplejszy miesiąc na Islandii, e, minus dwa, ale i tak warto, ponieważ tam jest wszystko, jeżeli chodzi o żywioły. Zobaczymy tam gejzery, zobaczymy pola siarkowe, zobaczymy wulkany, e, ocean. E, tam jest naprawdę wszystko. No i przepiękne owieczki, a ja bardzo lubię zwierzątka, więc owieczki i koniki tam były, było ich dużo, a ja, a ja, a ja po prostu lubię takie urocze stworzenia.
To my zachęcamy, zachęcamy Państwa do podróży. Zachęcamy również Państwa do poznawania nowej muzyki, między innymi takiej jak dziś polecił Arek. Wyśmienicie mi się dzisiaj jeździ, ale niestety musimy już kończyć nasz program. Dzięki, Arek, za spotkanie.
Dobrze tutaj wrócić po kilkunastu miesiącach. Oglądajcie Koszalin.
Dzięki.